Mechanical Pigeon Studio prezentuje film pod tytułem Oko Moskwy.
Nareszcie. Co tak długo? Dłużej się nie dało?
Przepraszam, stary. Powinnoś znowu tuczę chłopaków z wolności na ścieżkach panuje niezły burdel.
Dobra, dobra. Nie wciskaj mi tu kitu. I pamiętaj, nie mam czasu na kolejny gówniany schowek jakiegoś kota.
Spokojnie, Kruku. Tym razem to grubsza sprawa. Jak nam się uda, będziemy pionierami.
Pionierami? Jaja sobie robisz? No to chyba byśmy musieli przebić się do spełniacza życzeń i z powrotem.
Czy ty naprawdę sądzisz, że zona ogranicza się do Prypeci, Czerwonego Lasu i wysypiska?
Nie. To nie wszystko. Jest jeszcze przecież elektrownia.
Elektrownia to nie wszystko.
Co ty pleciesz?
Słyszałeś kiedyś o Oku Moskwy?
Że co?
Oko Moskwy. Inaczej zwany projektem Czarnobyl dwa. Kompleks zaawansowanych technologicznie jak na tamte czasy anten. Oddalonych zaledwie dziesięć kilometrów od elektrowni.
Mów dalej.
Do dziś znajdują się tam tylko odbiorniki o monstrualnych rozmiarach. Będą miały z jakieś sto trzydzieści pięć metrów wysokości. Większemu odbiornikowi towarzyszy jego młodszy brat. Ma on zaledwie, w porównaniu z tym pierwszym, osiemdziesiąt pięć metrów wysokości i znajduje się około dziewięciuset metrów od tego pierwszego. Na południowy zachód od głównego zespołu anten ścianowych znajduje się konstrukcja antenowa typu C D A A, która jest odpowiedzialna za weryfikację odczytu z anten ścianowych, a także służyła do prac eksperymentalnych. Zasięg całego kompleksu wynosi ponad trzy tysiące kilometrów. Dasz wiarę? trzy tysiące kilometrów. Tak stąd do Jankesów.
Pies, uspokój się. I przestań mi tu pieprzyć technicznym żargonem. Powiedz, co jakieś cholerne anteny mają wspólnego z nami. Co one mają wspólnego z zoną?
Czy mógłbyś się chociaż raz przymknąć? Daj mi powiedzieć. Posłuchaj się dowiesz.
Czarnobyl dwa podzielono na cztery podziemne strefy. Każda z tych stref odpowiadała za inną funkcję radarów. Pierwsza za odbiór, druga za nadawanie, trzecia zajmowała się systemem obrony przeciwlotniczej.
A co z czwartą strefą?
Dobre pytanie. To, czym zajmowała się czwarta strefa, zawsze było okryte tajemnicą. Podobno swojego czasu nawet specnaz chciał posprzątać tam panujący burdel. Wierząc słowom Jehowy, ma to coś wspólnego z badaniami w Instytucie Jantar, czyli
Psioniką. Pies, w co ty znowu chcesz nas pakować?
Rusz głową, kruku. Mózgozwęglacz bronił wejścia do elektrowni. Pole psioniczne w okolicach Jantaru broniło, żeby naukowcy nie wdarli się do środka. Strefa numer cztery też kryje swoją tajemnicę. Tajemnicę, za którą niektórzy sowicie zapłacą.
Tak? O kasę ci chodzi. No to lepiej chyba dozbroić się i przebić się do reaktora. Snoby spoza zony zapłacą niebotyczne kwoty za biele gówno z serca Czarnobyla.
Ty stary, co cię ugryzło? Chcesz tak łatwo dać sobie dupę odstrzelić? Pod elektrownią teraz trwa regularna wojna. Jesteśmy stalkerami, nie jakimś mięsem armatnim. Wolność, powinność, monolit wojskowi. Niech oni podrzynają sobie gardła w imię tych pierdolonych ideologii. Zapomnij o tym, co było w Jantarze. Jesteśmy stalkerami. Przecieramy ścieżki, odnajdujemy nowe miejsca, należymy do zony. Róbmy to, do czego zostaliśmy stworzeni.
Dobrze. Mam tylko nadzieję, że będzie warto.
Na pewno nie pożałujesz! Jeszcze będzie u nas głośno, w Sturadek u handlarza.
Kiedy ruszamy?
Jutro o siódmej trzydzieści. Dam ci przejście na P D A.
Do jutra. Mam nadzieję, że będzie warto. Mam nadzieję, że tym razem nikt nie zginie.
Oko Moskwy.